Jedziemy. Tak jest dobrze, nie hamuj. Teraz hamuj. Szeroki najazd. Szeroki najazd w prawo, tu trzyma. Mocno w prawo. Dobrze. Kręcimy w lewo. Dobrze. Tak jest. Schamuj troszkę. Teraz hamuj mocniej.
Włączyłeś kamerę?
Zawij. Nie słyszę, co mówisz. Dzidę.
Czy włączyłeś kamerę?
Jedziemy. Schamuj. Skręcaj w prawo. Pracuj gazem. W prawo i od razu nawrót w prawo. W prawo. Dobrze, dzida. Uwaga, słupki po lewej i po prawej na wyjściu słupek. I jedziemy, rozpędzamy się. Tu trójka. Jeszcze. Schamuj troszkę, starczy. Szeroki namiar. Dawaj, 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 nie hamuj. Do lewej, do słupka. Prostuj kierę powolutku gazem, powolutku. Gaz. Jedziemy. Dzida, dzida. Schamuj. Dobrze, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Teraz.
Wiem.
Zajebiście. Dobrze, nie wiedziałem, czy widzisz. Dobrze. Tu znasz, widzisz wszystko. Bądź ostrożny przy nawrocie teraz. Omijaj śnieg. Pięknie. Jesteś chyba na trzecim biegu, to nic. Dobrze, jest dwójka. Ciaśniutko przy oponach. Bardzo ładnie. Do prawej. Szukaj łaty. Czarnej łaty. O, jest tutaj. Dodawaj gazu troszkę. Teraz ostrożnie. Dzida. 3, 4, 3. Dobrze. Hamujemy. Szykanka. Lewo, prawo. Już gaz, bracie, gaz, bracie. Jeszcze dzida. Hamujemy. Hamuj. W prawo, bardzo ładnie. Dobra. Nawrót, nawrót. Dobrze. Blisko lewej. Blisko prawej. Jedziemy w kierunku beczki. Tak jest, w kierunku beczki. Beczka od prawej. Naszykuj sobie jedynkę wcześniej. Hamujemy, jedynka. Gaz. Dokręcaj do beczki. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Dzida. Dwa. Dobrze, teraz powolutku. Gaz. Bardzo dobrze. Schamuj. Dobrze, dzida. Do prawej, do prawej.
No.
Nawrót w prawo, późny prawy, późny, szerzej tu, a tu ciaśniej. Dawaj, pracuj gazem delikatnie. Dobrze. Nawrót w lewo. Hamujemy. Pracuj gazem. 2. 3. Dobrze, jedziemy. Hamujemy.